Co tutaj można zobaczyć, bo to trwa kilka dni, ja już tutaj oglądam pracę, to są zdjęcia, ale też macie jakieś warsztaty.
Tak, no to są zdjęcia pana Piotra Sawickiego seniora, który był wybitnym artystą teatru, plastykiem, scenografem, twórcą teatrów lalkowych w Białymstoku przed wojną i po wojnie, a w czasie wojny razem z generałem Andersem odbył szlak bojowy. No i z tej właściwie okazji zorganizowaliśmy tę wystawę, ponieważ pan Piotr Sawicki ma, znaczy Piotr Sawicki junior, syn pana Piotra Sawickiego seniora, który też zresztą jest, mówię o juniorze, wybitnym fotografem, przechował kolekcję wyjątkowych zdjęć po ojcu, na których można zobaczyć i generała Andersa, i Sikorskiego, ale też unikatowe zdjęcie z łagru, w którym Piotr Sawicki senior został przez Sowietów osadzony. Później to właśnie z łagru wydostał się, aby dołączyć do armii Andersa. Także te zdjęcia dokumentują pracę artystyczną pana Piotra Sawickiego w drugim korpusie Wojska Polskiego, właśnie na szlaku bojowym Andersowców, ponieważ jak wiadomo ta osobliwa armia była nie tylko armią żołnierzy, nie tylko nawet jeszcze armią cywilów, którzy z Andersem, jak mówił Gustaw Herling-Grudziński, jak z Mojżeszem wyszli z ziemi niewoli. Była to także armia artystów i intelektualistów.
No właśnie chciałam o tę armię zapytać. Tacy słynni artyści, którzy wtedy wyszli razem z armią Andersa z Rosji Sowieckiej, kogo mamy?
No tutaj właśnie podczas tego festiwalu, podczas tegorocznej edycji chcemy upamiętnić tę słynną Wielką Drogę Andersa, ale to hasło Wielka Droga już jest tytułem bardzo znaczącego dzieła w dorobku polskiej kinematografii. Pod koniec wojny Michał Waszyński, wybitny przedwojenny jeszcze animator życia filmowego w Polsce, ale i reżyser, ale i producent, który z armią Andersa także z Sowietów wyszedł, zrealizował ten film. No więc mamy Waszyńskiego. Po wojnie zresztą Waszyński zrobił oszałamiającą karierę na Zachodzie, nie wrócił już do komunistycznej Polski. Mamy środowisko kultury paryskiej, prawda? Jerzego Giedroycia, Józefa Czapskiego, może zwłaszcza Czapskiego, któremu Anders powierzył to niezwykłe zadanie odszukania oficerów, którzy gdzieś mieli się zawieruszyć w Rosji Sowieckiej. Tak przynajmniej twierdzili Sowieci. Później oczywiście okazało się, że to właśnie ci oficerowie zostali zabici w Katyniu. To byli koledzy Czapskiego, z którymi on został osadzony w Kozielsku. Gustaw Herling-Grudziński, autor późniejszy Innego Świata, jednej z najwybitniejszych relacji o tym, jak wyglądały te sowieckie obozy koncentracyjne, łagry.
No, ale mamy też kompozytorów, mamy ludzi estrady, jak Hanka Ordonówna, prawda? Mamy no, właściwie całe grono intelektualistów bardzo wybitnych, którzy po wojnie, zwłaszcza na emigracji, tworzą. Niektórzy z nich zdecydowali się wrócić do kraju, to zawsze były dramatyczne wybory. Chcemy te dzieła nie tyle upamiętnić w takim sensie antykwarycznym, co pokazać ich świeżość, to znaczy ożywić je. Dlatego na festiwalu podejmujemy taką formę, która ma nie tylko no, na przykład w dyskusji przypomnieć, czy w filmie jakimś archiwalnym, dokumentalnym, ale też produkujemy jakieś dzieła sztuki, czy angażujemy artystów do tego, żeby się z tym dorobkiem zmierzyli. Od skromnych bardzo form, takich jak czytania aktorskie. Tutaj było już kilku świetnych aktorów, którzy czytali wiersze poetów z armii Andersa, ale też trudną, zapomnianą prozę znakomitego prozaika Leo Lipskiego. No ale też koncerty. Przed nami dzisiaj jeszcze koncert Exodus, który nawiązuje właśnie do tych słów Herlinga Grudzińskiego, który powiązał to wyjście z Sowietów do tego toposu, tego motywu jednego z naczelnych w europejskiej kulturze, czyli właśnie wyprowadzeniu przez Mojżesza Żydów z ziemi egipskiej. W tym koncercie wezmą udział wybitni muzycy, Bartłomiej Zajkowski, pianista, Bartosz Pękala, perkusjonista. Będą tam także instrumenty elektroniczne zaangażowane, więc wiele sobie po tym koncercie obiecuję. Jutro kolejny koncert, Ensemble Quattro Voce. No i kompozytor Szymon Sutor, dosyć młody, ale bardzo znaczący już kompozytor, który specjalnie na tę okazję, jaką jest nasz festiwal, napisał dzieło oparte o twórczość Mariana Czuchnowskiego, też jednego z poetów andersowców, dzisiaj zupełnie zapomnianych.